Łokieć masz już na przeproście, wyłamany bark, zegar nakazuje pośpiech. Nie jeden by zmarł, krew napływa do oczu. Skończył ci się fart, oddech zdechł, leży już w koszu, został ducha hart. Los to żart, ciągle wiatr wieje w twarz, nigdy w plecy ciągle grasz. Trwasz, ale nic już cię nie cieszy, żaden z rozegranych meczy, żaden z wyścigów.
Bo z kraju mataczy to my Polacy, bo z kraju bez pracy to my Polacy, tu żyjąc walczysz to my Polacy, wiesz co to znaczy? To my Polacy.
Bez wódki grymasy, to my Polacy. Stale bez kasy, to my Polacy. Wieczne cwaniaki, to my Polacy. Wiesz.